Dzień dobry, dzień dobry Beato. Chciałabym z Tobą porozmawiać. Mamy taki czas trudny, kiedy na zewnątrz reguły określają nasze reguły wewnętrzne.
Witam bardzo serdecznie w wirtualnym gabinecie dyrektora czwartego Liceum Ogólnokształcącego z oddziałami Mistrzostwa Sportowego w Gdańsku Nowym Porcie.
Jakie masz przesłanie do rodziców,
Proszę Państwa, najważniejsze w chwili obecnej jest to, żeby nasze dzieci miały kontakt z innymi rówieśnikami, żeby miały namiastkę normalno, normalności, żeby miały poukładany plan dnia i żebyśmy próbowali w tych nienormalnych czasach jednak żyć normalnie, żebyśmy mieli odnośniki do trybu życia, jaki był przed, żebyśmy mogli łatwo wrócić do tego później. Także proszę Państwa, nie załamujmy się, nie narzekajmy, tylko starajmy się wpisać w ramy takiego normalnego dnia i ułożyć sobie harmonogram w miarę normalnych dni.
dla uczniów? Co byś im powiedziała? Tym, z którymi nie masz kontaktu naturalnie w zdalnej klasie.
Zdaję sobie sprawę, że jest to dla nich dużo trudniejszy moment niż dla nas dorosłych. My potrafimy sobie z pewnymi sytuacjami radzić, młodzi ludzie niekoniecznie. Zdaję sobie też sprawę z tego, że bardzo dużo im umyka i ucieka. Wiele ich przyjaźni, wiele takich kontaktów osobistych na tym cierpi. Zdaję sobie sprawę, że nie wszystko można załatwić przez komputer. Mam na myśli też tych uczniów, którzy obchodzą teraz chociażby o osiemnaste urodziny i nie mogą zrobić hucznej imprezy, chociaż pewnie planowali ją od bardzo dawna. Także wiem, że jest im bardzo trudno, natomiast no, musimy to wszystko wytrzymać i trzeba mieć nadzieję, że mówiąc kolokwialnie, odbijemy to sobie później.
Jakie masz przesłanie do swoich koleżanek i kolegów, dla których teraz jesteś dyrektorem, a od lat znają cię jako koleżankę, e, kiedyś wicedyrektora, kiedyś nauczycielkę?
Dla mnie najważniejsze w tej chwili jest to, żeby ludzie się ze sobą kontaktowali, żeby ze sobą współpracowali, żeby nie załamywali się przy napotykanych trudnościach, bo wszyscy je napotykamy. Natomiast najważniejsze jest to, żebyśmy chcieli, żeby nam się chciało chcieć. Jak już nam się będzie chciało chcieć, to pokonamy wszystkie trudności.